Szczęść Boże, witam Was. <clears throat> Komentarz do Ewangelii z 32 Niedzieli zwykłej w roku B z Ewangelii według świętego Marka. Jezus, nauczając rzeszę, mówił: strzeżcie się uczonych w piśmie, z upodobaniem chodzą oni w powłóczystych szatach, lubią pozdrowienia na rynku, pierwsze krzesła w synagogach i zaszczytne miejsca na ucztach. Objadają domy wdów i dla pozoru odprawiają długie modlitwy. Ci tym surowszy dostaną wyrok. Potem usiadłszy naprzeciw skarbony, przypatrywał się, jak tłum wrzucał drobne pieniądze do skarbony. Wielu bogatych wrzucało wiele. Przyszła też jedna uboga wdowa i wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Wtedy przywołał swoich uczniów i rzekł do nich: zaprawdę powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony. Wszyscy bowiem wrzucali z tego, co im zbywało. Ona zaś ze swego niedostatku wrzuciła wszystko, co miała na swe utrzymanie. Moi kochani, mamy tutaj taki dyptyk, takie dwie części tego tekstu. Z jednej strony antyuczniowie, taki antyprzykład ucznia Chrystusowego i z drugiej strony ta wdowa, która jest takim wzorem, takim idealnym wręcz wzorem postawy ucznia. To jest moment, kiedy Jezus za chwileczkę wejdzie w swoją mękę. Jest to jakby jego testament, ostatnie pouczenie, takie ostatnie przykłady, jakich postaw nie wolno w sobie pielęgnować czy rozwijać, gdy chodzi o uczniostwo i jakie mamy właśnie realizować jako uczniowie Chrystusa. Zresztą sam Chrystus poniekąd te postawy realizuje, tej kobiety. Zaraz to zobaczymy. A więc dla nas jest to takie dwa wzory, antywzór i idealny przykład. Moi kochani, po kolei mamy tutaj uczonych w piśmie. Oczywiście nie chodzi o wszystkich, ale większa część z nich miała te postawy, które tutaj Jezus piętnuje dość ostro. Uczeni w piśmie byli takimi ówczesnymi żydowskimi prawnikami, znawcami też pisma, więc byli z tego powodu szanowani, mieli taką wysoką pozycję. Te powłóczyste szaty miały podkreślać ich godność i pozycję. No tak sobie właśnie ubierali się, żeby ich zauważano, że oni są kimś bardzo ważnym, tak? Dlatego takie szaty noszą. Lubią pozdrowienia na rynku. Właśnie trzeba by ładnie było pozdrawiać. Nawet niektóre tam midrasze mówią, że trzeba było wstać, jak przychodzi obok ciebie uczony w piśmie, z szacunku właśnie do niego, do tego, kim jest. Pierwsze krzesła w synagogach, tak, czyli należała ta ławka, która była tuż przed taką skrzynką z pismami świętymi, w najważniejszym miejscu. Zaszczytne miejsca na ucztach, jak przyszedł właśnie na ucztę uczony, to był taki prestiż, taka nobilitacja gospodarza. Nie, to było takie wyróżnienie, nie, to można się było pochwalić, więc też stawiano ich w takich pierwszych miejscach, byli widoczni i tak dalej, bo to też szła troszeczkę taka właśnie szacunek dla gospodarza, że do niego przyszedł uczony w piśmie.
Więc mamy tutaj takie momenty, kiedy widzimy pewną próżność. To jest ta negatywna postawa, która tutaj się uwidacznia, pewną próżność. Ale mamy dalej. Objadają domy wdów. Przypomnę, że wdowy w czasach starożytnych, w czasach też Izraela, w czasach Jezusa również, miały bardzo złą pozycję. Byli bezbronne w społeczeństwie. To mężczyzna zapewniał utrzymanie, jakiś szacunek, obronę przed różnymi tam nadużyciami innych osób. Tu wdowa była bezradna. I co ciekawe, właśnie ci prawnicy byli opiekunami wdów, ich majątków, czuwali nad ich majątkiem. I tu Jezus pokazuje, że, i to jest strasznie okrutne, że ci, którzy mieli czuwać nad majątkiem, wręcz wykorzystywali te wdowy, korzystali z tego majątku, tak? Objadali je, chociaż one niewiele same miały, były też właśnie ubogie, jak wspomniałem, materialnie bardzo kiepsko, to oni zamiast się im opiekować, troszczyć, to tym jeszcze potrafili tutaj je wykorzystywać, te ubogie wdowy. I jeszcze dla pozoru odprawiają długie modlitwy, nie? Czyli chodzi o to, motywację tych modlitw. One służyły temu, żeby ludzie ich podziwiali, tak? Żeby ludzie ich właśnie jakoś tutaj doceniali. A więc mamy tutaj kolejne cechy negatywne. Była próżność, teraz dochodzi nam pewna chciwość, wręcz oszustwa i chciwość i pewna obłuda, tak? Obłuda i no, takie coś straszne, jakim jest wykorzystywanie religijności, wiary Boga do swoich egoistycznych celów. Stąd Jezus taki mocny mówi akcent. Ci tym surowszy otrzymają, dostaną wyrok. I dalej właśnie mamy teraz pozytywny przykład. Patrzy Pan Jezus naprzeciwko skarbony sobie patrzy. Skarbon był 13 na placu kobiet. Ciekawe było one podpisane, na co są przeznaczone te ofiary. I gdzieś wyczytałem nawet, że kapłani odbierali te ofiary i mówili o kwotę i wrzucali do tego skarbony, która była takiej w kształcie takiej metalowej trąby. Jak ktoś rzucił wiele, no to te, wiecie, pieniądze się odbijały, był huk, a on dał dużo, tak? Bo dużo huku było. Pewnie kiedy ta wdowa przyniosła jakieś te swoje, te dwie monetki, no to był śmiech na sali, można by rzec. Ale Jezus to właśnie wychwyci. Wielu bogatych wrzucało wiele i ta wrzuciła dwa pieniążki, czyli jeden grosz. Tutaj jest takie nawiązanie do słuchaczy markowych. Grosz to jest, inaczej kwadrans, najmniejsza jednostka monetarna w Rzymie. I właśnie była równa temu dwóm tak zwanym leptonom. To są te dwa pieniążki.
Ważne jest to, że ona dała wszystko, tak? Że miała dwa, mogła jeden coś zostawić na przykład na jedzenie, a drugi dać Bogu. Byłoby też w porządku. Nie, ona właśnie tutaj jest tą, która daje wszystko. Z miłości do Boga, potrafi się całkowicie poświęcić Bogu dla świętej sprawy, hojna dla świętej sprawy. Dla takiej świętej sprawy będzie również hojny Chrystus za chwileczkę, który odda życie dla zbawienia, dla świętej sprawy całej ludzkości. Nie? I co więcej, Jezus pokazuje nam, że w tym komentarzu swoim rzuciła najwięcej ze wszystkich, którzy kładli do skarbony, że ta ofiara to jest najbardziej wartościowa i cenna przed Bogiem, najbardziej się liczy. Tak? Zobaczcie, zewnętrznie tak bardzo marna, najsłabsza chyba z tamtych ofiar, które w tym dniu wpadły do tej skarbony. Ale ponieważ to było wszystko, oddała nie nadwyżkę, ale wszystko, co miała, to przed Bogiem się liczy. I to było z miłości, to jest też istotne, z miłości do Boga. Z miłości do Boga, zaufania też Bogu, bo co, teraz będzie głodna, nie? To jest zaufanie, że Bóg nie pozwoli jej zginąć. Moi kochani, to tyle z takiego komentarza. I co jakby takie dla nas jakby światła czy postawy, które mogą być cenne w takim zastosowaniu do siebie. Pierwsze to oczywiście ta Boża logika, tak, że Bóg patrzy inaczej, patrzy na intencje, patrzy na serce i to się liczy. Zewnętrznie coś można robić drobnego, małego, ale liczy się serce i Bóg to docenia. Nasze jakieś ofiary wewnętrzne, drobne może zewnętrznie, ale nas dużo kosztujące, czy kiedy oddajemy całych siebie. To jest taka jedna rzecz. Ta Boża logika na zewnątrz inaczej, no nie? Ktoś może dawać wielkie kwoty, czy robić wielkie dzieła, ale robi to egoistycznie. Dla Boga jest to do niczego, to jest nic. Kiedyś pamiętam, ojciec Pio podobno, taka historia jest, jakiś tam człowiek mu się w pociągu chwalił, doktorat sobą wiózł, takie wielkie tomisko, mówi, to jest dzieło mojego życia, ale on to miał rzucić na ziemię, to jest dzieło twojego życia, nie? Masz służyć Bogu, nie? On to służył sobie, pisząc to dzieło życia. I druga sprawa to jest, że mam wszystko czynić z miłości. Z miłości do Boga, dla Boga. Nawet drobne rzeczy z miłości do Boga. One nabiorą wtedy olbrzymiej wartości. Nabiorą olbrzymiej wartości w oczach Bożych. Jeżeli szczerze, drobne dobro, uśmiech, gest, słowo, podejście do kogoś, zainteresowanie się kimś, jakieś tam drobna usługa wobec, nie? Z miłości do Boga. Z miłości do Boga. To jest dla nas bardzo istotne. To nas też różni od filantropów, różni nas od dawania innym, bo ja się poczuję lepiej albo zyskam wdzięczność. Nie? Z miłości do Boga nawet drobne gesty byśmy je wykonywali, bo one mają wielką wartość u Boga, tak jak ta postawa tej kobiety. I w końcu chyba taki rachunek sumienia trzeba sobie też zrobić jako osoby religijne, czy przypadkiem właśnie nie grożą nam te postawy antyuczniowskie, czyli pytanie o naszą próżność, szukanie jakiegoś podziwu, szacunku, pochwalenia, Prestiż, tak, chciwość, obłuda, czy jesteśmy obłudni, to jest, nie, tacy dwuznaczni, to nam bardzo też grozi w życiu religijnym, dwuznaczność, ale też właśnie jakaś chciwość. Tutaj też widzimy, jak poniekąd wspomniałem o tym, że poniekąd nawet społeczność promowała jakby troszkę tych uczonych, jakby dawała pewien pretekst, by tak się tutaj wyróżniać, nie? Bo ich kładziono na tych pierwszych miejscach w synagogach, czy właśnie na ucztach ich tam wyróżniano. No i tak człowiekowi, kurczę, grozi. Nie? Warto zobaczyć sobie, czy nie mam takich sytuacji, środowisk, postaw, okazji, tak? Gdzie te takie mogą takie właśnie dość przyziemne moje tutaj potrzeby się tu objawić, egoistyczne, właśnie próżność, jakaś chciwość, czy jakieś inne postawy, które są tutaj no, negatywne, które oddalają nas od Chrystusa, nie są postawami ucznia. By być też czujnymi, być może trzeba więcej czujności, badania swojego serca, bo widzę, że tak wsiąkam w jakieś dziwne zło. Moi drodzy, na postawę tej wdowy przyjmijcie błogosławieństwo. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.